Komisja Superarbitrów także przeprowadziła ocenę własną, co było podstawą do przyznania medali z popiersie, z popiersiem pani profesor Ireny Usajewicz. I teraz e, będę prosiła laureatów e, z poszczególnych grup produktowych. Bardzo proszę przedstawicieli e, zwycięskich zakładów o wystąpienie i e, proszę też o e, zaczekanie do, e, aż wszyscy odbiorą te medale, żeby e, patroni medialni mogli e, zrobić Państwu pamiątkowe zdjęcia. I tak, grupa pierwsza, mleko spożywcze. Mamy dwóch zwycięzców. Spółdzielnia Mleczarska Mlekpol w Grajewie za mleko łaciate trzy przecinek dwa procent tłuszczu oraz Okręgowa Spółdzielnia Mleczarska Wartmilk za mleko U H T Meadow Star. Bardzo proszę przedstawicieli. Dziękuję. E, jeszcze chwila dla naszych reporterów. Grupa druga to sery podpuszczkowe i zapraszam przedstawiciela Ciechanowskiej Spółdzielni Mleczarskiej, nagroda za ser Grillos. Zapraszam przedstawiciela Spółdzielni Mleczarskiej Mlekpol w Grajewie za ser Złoty, Mlaz-, Złoty Mazur w plastrach. E, poproszę również przedstawiciela Okręgowej Spółdzielni Mleczarskiej w Łowiczu za ser Księżak. E, poproszę o odbiór nagrody przedstawiciela Lazura Spółdzielczego Związku Grup Producentów Rolnych za ser pleśniowy Lazur Złocisty.
Przedstawiciela Lazur, przedstawiciela Okręgowej Spółdzielni Mleczarskiej Myszków za ser Gouda z orzechem włoskim. Myszków. Okręgowa Spółdzielnia Mleczarska we Włoszczowie za linia selu, serów w plastrach Gouda, Edamski, Włoszczowski, Rajski i Maasdamer. Dziękuję. Trzecia grupa produktowa to twarogi i twarożki. I poproszę Ciechanowska Spółdzielnia Mleczarska za ser twarogowy półtłusty w posypce. Spółdzielnia Mleczarska Mlekpol w Grajewie za twaróg mazurski smak półtłusty klinek. E, Okręgowa Spółdzielnia Mleczarska w Grodzisku Mazowieckim za twaróg z Grodziska półtłusty. Okręgowa Spółdzielnia Mleczarska w Łowiczu za serki śmietankowe aksamitne o smaku naturalnym z ziołami i ze szczypiorkiem. Spółdzielnia Mleczarska Udziałowców za twaróg śmietankowy ze Strzałkowa bez laktozy. Spółdzielnia Okręgowa Spółdzielnia Mleczarska we Włoszczowie za twaróg półtłusty Krajanka. I jeszcze raz Włoszczowa za twaróg na serwis. Mhm. Sobie?
Grupa czwarta, mleka, mleko fermentowane. I zapraszam ponownie Okręgowa Spółdzielnia Mleczarska w Łowiczu. Nie ma czasu na napicie się wody. E, za zestaw jogurtów z błonnikiem bez laktozy. E, I mamy smaki marchwiowo-pomarańczowe, e, ze szpinak, ze szpi-, wieloowocowy ze szpinakiem i jabłkowy z burakiem ćwikłowym. Grupa piąta, masło i mleczne produkty wysokotłuszczowe. I ponownie zapraszam Okręgowa Spółdzielnia Mleczarska w Łowiczu za masło ekstra bez laktozy. Oj, ciężka będzie ta walizka. Spółdzielnia Mleczarska Września za masło ekstra wrześnińskie. Kolejna grupa to desery na bazie mleka i śmietanki. I zapraszam przedstawiciela Spółdzielni Mleczarskiej Mlekpol w Grajewie, w Grajewie za desery z maślanką. Trzy smaki ocenialiśmy: nata de coco z kawałkami czekolady, o smaku tarty cytrynowej i o smaku mafinki jagodowej.
Szanowni Państwo, zwieńczeniem tego konkursu jest przyznanie statuetki produktu mlecznego roku. W tym roku również wybieraliśmy produkt mleczny roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego i statuetkę produkt mleczny roku dwa tysiące dwudziesty trzeci otrzymuje Spółdzielnia Mleczarska w Łowiczu za maślankę jagodową, poziomkową, borówkową.